Doberek, kochani. Czytanie z kart tarota dla numerologicznej dziewiątki na tydzień od 13 do 19 lutego. Dziewiąteczko, rachunki wszyscy musimy płacić, każdy się nad tym zastanawia. Pomyśl, przeanalizuj, ale nie wpadaj w rozterki, że na coś ci zabraknie. Dasz radę, nawet wyskrobiesz parę groszy na to, żeby podjąć decyzję o jakiejś podróży, coś związanego prawdopodobnie z podróżą, z przygotowaniami. Może trzeba będzie zainwestować w samochód i z tego się ucieszysz. Ale nie obawiaj się, pieniądze muszą płynąć. Podlicz rachunki, przelicz, ile masz na koncie i coś z tym zrób, ale spokojnie. Będzie Ci w tym tygodniu dość trudno złapać równowagę. Te sprawy finansowe będą przyćmiewać nawet myśli o walentynkach. Jednak pamiętaj, to jest tylko krótki okres. Za chwilę będzie lepiej. I zobaczymy, co tu karty czytania duszy mają do powiedzenia. Jesteś wyjątkową osobą. W całym wszechświecie nie ma nikogo takiego jak ty. No właśnie, jesteśmy niepowtarzalni, jedyni w swoim rodzaju. Umiejmy to docenić, umiejmy to wyeksponować. Droga dziewiątko, ten tydzień należy do ciebie. Pokaż się z najlepszej strony, pokaż, jaki jesteś wyjątkowy. Dziękuję ślicznie, miłego, do usłyszenia.